Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Dzisiaj oczywiście z kolejną motocyklową nowością w naszej ofercie. No a za mną e, stały bywalec, czyli Honda Shadow sto dwadzieścia pięć. E, ale słuchajcie, dwa tysiące ósmy rok, czyli najnowszy rok produkcji, bo trzeba Wam powiedzieć, że Honda Shadow była produkowana od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku do dwa tysiące ósmego roku włącznie. No i to jest ostatni model produkcji w srebrnym malowaniu, ale co ciekawe, z oryginalnym i fajnie potwierdzonym przebiegiem. Posłuchajcie, e, po tych szesnastu latach motocykl ma przejechane dokładnie dwadzieścia pięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia jeden, co myślę, że jest całkiem fajnym przebiegiem jak na e, motocykl, no mimo wszystko tyluletni. Ale co ciekawe, e, tutaj mam dla Was taką fajną kartkę z potwierdzeniem, że ten motocykl był na przeglądzie technicznym w Niemczech, słuchajcie, dwunastego sierpnia, a jak nagrywam ten film, to jest dwudziesty pierwszy, więc no nie, dziewięć dni temu ten motocykl był jeszcze w Niemczech na przeglądzie technicznym i miał wtedy, słuchajcie, dwadzieścia pięć dziewięćset jeden, więc fajnie potwierdzony przebieg. E, jeżeli szukacie czegoś bezwypadkowego, sprawdzonego i no, całkiem fajnym przebiegiem, to śmiało wsiądźcie sobie wygodnie, a ja zapraszam Was na krótką prezentację z tym Shadowkiem w roli głównej. Zobaczcie sami, Honda V T sto dwadzieścia pięć, czyli wszystkim dobrze znana Shadow, Shadowka, bądź po polsku cień, jak to też polubicie sobie mówić. E, słuchajcie, dwa tysiące ósmy rok, e, motocykl jako baza. Dzisiaj zrobimy to szybko i treściwie. dwa tysiące ósmy rok, ale motocykl całkowicie bezwypadkowy. Napiszemy Wam to na fakturze, jesteśmy tego w stu procentach pewni. Nie ma, że jest inaczej. Jak ktoś ma trochę pojęcia na temat motocykli, to na pewno to potwierdzi. Co za tym idzie, motocykl jest cały w oryginale, czyli wszystkie kolorowe elementy od tylnego błotnika przez boczne kampki, zbiornik paliwa, to wszystko razem i przedni błotnik, wszystko jest w fabrycznym lakierze. Co więcej, ten fabryczny lakier jest zajebiście ładny, czyli tutaj nie ma żadnego, nie wiem, jakiegoś pęknięcia, żadnego zadrapania, żadnej wgniotki, jeśli to jest zbiornik tutaj, e, naprawdę bardzo ładnie to wygląda, nie ma tutaj żadnego, no nie wiem, wgniecenia, zdrapki, przedni błotnik tak samo, nawet jest tutaj naklejka od dealera, w którym prawdopodobnie został ten motocykl zakupiony jako nowy, po drugiej stronie to samo, no taki naprawdę, o gdzieś tam tu, słuchajcie, o, tu jest taki, dobra, przepraszam, tu jest taka minimalna wgniotka, no ale to jest taki detalik, myślę, o, z tej odległości w ogóle tego nie widać, ale tak naprawdę jest, myślę, że petarda. E, wciąż co by nie było, e, z dwa tysiące ósmego roku, no to mamy szesnaście lat na pokładzie, no ale zachował się, myślę, że fajnie. E, parę dodatków, słuchajcie, kufry, e, może, może generalnie styl tego motocykla kojarzyć się raczej z sakwami, no i z tym też się zgadzam, sakwy z reguły bardziej pasują do, do tego typu motocykli, ale kufry mają super jedną bardzo ważną zaletę. Otóż jeżeli chcemy jeździć faktycznie gdzieś na wycieczkę, to tych kufrów sobie używamy i one na pewno będą dużo lepsze niż sakwy. Na guzik możemy sobie je pyk Otworzyć, no i na pewno dużo więcej można tu schować, plus to, co tam schowamy, jest bezpieczne, to można sobie to po prostu zamknąć, ale myślę, że największą zaletą jest to, że w każdej chwili, jeżeli stwierdzimy, że a, nie będziemy teraz z tych kuferków sobie korzystać, wypiąć i wtedy pyk, schodzi nam sobie taki kuferek i możemy sobie jeździć motorkiem bez tych kufrów. No bo wiadomo, nie zawsze trzeba z nich korzystać. Myślę, że tak to jest, to motocykl fajnie wygląda. Do tego tutaj fajnych dodatkowo parę chromowanych elementów. Zawsze tego chromu przy takim typu, przy takim typie motocykla nie zaszkodzi. No ale w każdej chwili możecie sobie zapakować się na wycieczkę i z powrotem przypiąć go do motocykla i znowu podróżować z kuferkiem. Więc to jest, myślę, że też nieoceniona zaleta.
Co więcej, motocykl
Motocykl generalnie oprócz kuferków ma też bardzo dużą przednią szybę. No i to, co jest plusem, że to nie jest taka typowa najtańsza szyba, która jest mocowana do kierownicy, tylko faktycznie zobaczcie, tutaj całe mocowanie tego jest aż do górnej półki, dolnej półki, też z taką chromowaną, fajną nakładką. No i to sprawia, że ta szyba jest naprawdę bardzo sztywna, czyli no w ogóle nam się nie, nie rusza, nie lata, więc myślę, że to jest jedna z takich droższych akcesoriów. No a tak to jest po prostu całkiem ładnie zachowany, w pełni sprawny egzemplarz. My też dodajemy wam taką naszą książkę serwisową, gdzie będzie wpisane, że motocykl teraz przeszedł nasz serwis. Nie było tego dużo, ale serwis olejowo-filtrowy zrobiony, czyli nowy olej w silniku, zalany Motulem dziesięć W czterdzieści, nowy filtr oleju, dwie nowe świece. Zrobiliśmy jazdę próbną, motocykl fajnie pracuje, fajnie się wkręca, ładnie reaguje na ssanie, więc tutaj układ paliwowy także jest w porządku. Motocykl jest prosty, bezpieczny, pełne oświetlenie, sprawne, więc no taki bym powiedział pewniaczek. Zapraszam Was serdecznie do nas Żartowa, MotoRW, Jaśminowa dwadzieścia, śmiało wpadajcie, zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli usiąść sobie na tego Shadowa, tak jak ja to zaraz uczynię, e, sprawdzić, przymierzyć się do niego, zobaczyć, czy to jest to, czy ta miłość faktycznie między Wami jest. Jeżeli jest, no to super. E, no i tak na dobrą sprawę potwierdzić sobie też to, co Wam wszystko mówię, e, zobaczyć sobie to na żywo. E, ale pamiętajcie, że jeżeli nie chcecie do nas przyjeżdżać, bo nie wiem, bo nie macie czasu, bo nie macie samochodu, bo nie macie, e, bo nie wiem, bo nie macie kolegi, z którym mógłby się z Wami zabrać i to sprawdzić, to nie jest nic strasznego. Wystarczy do nas zadzwonić i zamówić sobie transport tego motocykla pod swój dom. E, dokładnie tak, słuchajcie, wy możecie sobie zamówić oględziny tego motocykla pod swoim domem, nie wychodząc z domku. Wystarczy do nas zadzwonić, powiedzieć, skąd jesteście. My wam wyceniamy transport takiej maszynki pod wasz dom. E, Płacicie z góry sobie koszt transportu, my do was przyjeżdżamy. Eee, jak przyjedziemy, to sobie na miejscu pod domkiem oglądacie, sprawdzacie, testujecie, co tam sobie życzycie. Jak jest w porządku, jeżeli wam się to podoba, jak chcecie w to iść, no to wtedy finalizujemy e, taką transakcję, dopiero wtedy płacicie za maszynę. Co myślę, że jest taką całkiem fajną opcją w obie strony. E, na tą chwilę myślę, że najpopularniejsza forma sprzedaży w naszej firmie. E, możecie też motocykl kupić na raty. Jeżeli macie do tego jakieś pytania, śmiało e, dzwońcie, pytajcie. E, przekierujemy was dalej do osoby, która was z takim finansowaniem poprowadzi. No i chyba nie ma co przedłużać. Kluczyk przekręcony, czerwony guzik w dół. Klikam sobie zapłon.
E, no i już słychać pracę fajną e, silnika czterosuwowego V C, a jak jest V K na pokładzie, no to jest zupełnie inna rozmowa. To jest naprawdę mega fajny, e, no mega fajny motocykl, słuchajcie, nie ma co tego porównywać do takich typowych jednocylindrowych jednostek, no bo jednak ta V K zawsze tą robotę zrobi. Słuchajcie, światła krótkie, długie, krótkie, długie, e, mryganie, kierunkowskaz, lewy przód, prawy przód, okiem na tył. Całe oświetlenie tutaj gra, klakson, uwaga. Bardzo głośna trąbałka. Światło stop przedniego hamulca. Światło stop nożnego. No i co? Tutaj macie na liczniku czujnik luzu. No i motocykl fajny, sprawny, jeżdżący. Już niedługo może stać pod waszym garażem. Największy z możliwych motocykl klasy sto dwadzieścia pięć typu Chopper Cruiser, piętnastokonna jednostka silnikowa, e, dodatkowo z chłodzeniem cieczą, co też jest wyjątkowe wśród tych motocykli. Wszystkie pozostałe maści markowych typu Yamaha, jakaś Virago, Dragster, Intruder, Marauder, Rebel, to wszystko jest na powietrzną. Tutaj macie dodatkowe chłodzenie wodą. No więc taki bym powiedział pionier, jak chcecie mieć coś najfajniejszego, co można tylko dostać, no to mimo, że swoje lata to już ma, to słuchajcie, swoje e, momenty, kiedy to taniało, już ma za sobą. Na tą chwilę myślę, że to już tendencja tylko wzrostowa. Jeżeli szukacie właśnie czegoś takiego, łapcie za telefon, jestem po drugiej stronie. E, no i co? Do usłyszenia już niebawem, być może u Was pod domem, być może u nas w firmie. Lewa w górę, kochani, widzimy się na kolejnej prezentacji. Siemanko, hej!